Witaj. Zapraszam Cię dziś do pięknej podróży, która przyniesie spokój i ukojenie. Tu nic nie musisz. To moment, w którym po prostu możesz być. Zamknij oczy i weź powolny wdech i spokojny wydech.
Know you are love.
Pozwól, by świat na zewnątrz na chwilę się zatrzymał.
Dream your sweet dream
Poczuj, że jesteś.
till your soul is released.
To wystarczy.
Know you are
Poczuj ciepło oddechu. Oddech jest zawsze przy tobie. Poczuj jego obecność
dream your sweet dream
i wsłuchaj się w swoją ciszę.
till your soul is released.
W tej bezpiecznej przestrzeni przywołaj w sercu osobę, z którą dziś potrzebujesz się pożegnać. Niech pojawi się naturalnie w obrazie, uczuciu, wspomnieniu. Pozwól, by samo przyszło. Nie kontroluj tego. Cokolwiek się pojawi, pozwól poczuć sobie wszystko, co jest dziś w tobie obecne. Przywitaj każdą emocję. Nie oceniaj jej. Pozwól, by się rozgościła. Otul ją miłością, uwagą i zrozumieniem. Głęboko pod tą emocją jest ważna informacja. Czasem wspomnienie, czasem uczucie, a czasem słowa, które nie zostały wypowiedziane. Pozwól, by teraz mogły wybrzmieć. Powiedz wszystko, co potrzebujesz dziś powiedzieć.
Możesz zacząć od słów: dziękuję Ci za to. Daj sobie na to chwilę.
Strong, be kind.
Ja za moment do Ciebie wrócę.
Know your mind, know that you're divine. Know that it's alright to be afraid. Know that you are loved. Rest in peace. Dream your sweet dreams till your soul is released. Know you are loved. Rest in peace. Dream your sweet dreams till your soul is released.
Jestem już i wierzę, że te wszystkie słowa zapisały się głęboko w Twoim sercu. Nie uciekaj od uczuć, nie unikaj ich. Uczucia to części Ciebie, żywe, ważne, obecne, nawet gdy Ty o nich zapominasz. Powiedz im dziś, że jesteś. Nie musisz ich rozumieć. Po prostu pozwól im być.
Know you are loved.
Poczuj, jak spokój i ukojenie przychodzi,
Rest in peace.
kiedy jesteś i pozwalasz sobie czuć.
Dream your sweet
To w tej prawdzie wracasz do siebie, wracasz do domu, który masz w sercu.
till your soul is released. You are loved. Rest in peace.
Poczuj uzdrawiającą moc tego miejsca.
Dream your sweet dream
Poczuj, jak uwalniasz wszystko, co tak długo trzymałaś, trzymałeś w sobie.
till your soul is
Poczuj, jak uwalniasz się od zamrożenia, nieczucia, ucieczki. Jak świadomie stajesz do siebie z szacunkiem i uznaniem do całej swojej przeszłości.
Dhan Dhan
Poczuj to sercem, poczuj to ciałem, poczuj to duchem.
Jesteś tu i poczuj swoją siłę. Na zakończenie powtórz za mną słowa, które niosą ukojenie dla duszy.
Know you are loved.
Kocham, wybaczam,
Rest in peace.
przepraszam, dziękuję.
Dream your sweet dream till your soul is released.
I ostatni raz weź ze mną świadomy, pełen natchnienia wdech
Know you are rest in
i świadomy, pełen zaufania wydech.
dream your sweet dream.
Podziękuj sobie za to, że tu jesteś.
Soul is released.
Ja dziękuję Ci za ten piękny czas. Otulam ciepło. Kiri.